Siemanko YouTube, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Znowu zbierałem trochę pieniążków, mogę poszaleć w sklepie. Pakiety Zguby Gryfa są cały <laughs> czas i mam nadzieję, że tak pozostanie dostępne za złoto, więc kupię sobie 10 pakietów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i 10, yo. Dobra, to mam 10 pakietów, no i można w sumie zacząć taki unboxing. Mam nadzieję, że wypadnie w sumie jakiś nowy bohater, przydałby się Mukao albo Togrul. Zobaczymy, co dostanę. Uwaga, kość do kości. <laughs> To też się przyda, szczerze mówiąc, ponieważ kość do kości to bardzo fajny łut szczęścia dla Necro. W końcu będę mógł może zbudować jakąś serię na stakach, czy też na kościotrupach, jak kto woli. Dobra, jak działa ten kość do kości? Na każdej pozycji na polu bitwy, na której w czasie ostatniej tury przeciwnika zginęło sojusznicze stworzenie, ustaw grupowalny z żeton symbolizujący trzy kościotrupy walczące w zwarciu lub na dystans. Pełen wypas. Pytanie, ile tych kart mam? Wygląda to na pierwszą kartę tego typu. Pamiętam, że mam chyba premium, więc to może być druga, może trzecia. No cholera wie, zobaczymy. Dobra, co ja jeszcze tutaj dostałem? Chłoszczący mrok, super partia. Zadaje 2 punkty obrażeń wszystkim stworzeniom, które mają jeden punkt ataku lub mniej. To jest jednorazowe? Jednorazowe. A, coś takiego. No niby spoko, fajny art. Podoba mi się, świetne kolory, takie neonowe. Hehe. Fajny art, chociaż zaklęcie takie sobie. Coś jeszcze fajnego dostałem tutaj. Rozwidlony ognisty pocisk, wiadomo jak to działa, nie ma sensu tego tłumaczyć. Wzmocniony czar może być, jakiegoś wściekłego kundla, czy też psa. Coś jeszcze? Fanatyczka mrocznego płomienia. Jak ona działa? Ilekroć rzucane jest zaklęcie z innej szkoły niż magia ognia lub ciemności, bohater rzucającego otrzymuje 1 punkt obrażeń. To ciekawe jest nawet. Ciekawe. Dobra, kość do kości. Mam nadzieję, że wpadnie jeszcze, właśnie na to liczę, że wpadnie mi trochę fajnych kart dla Necro i będę mógł w końcu zbudować serię na stakach. Co dalej? Co dalej? O proszę, kolejna dezintegracja. Pytanie, to już która? To jest świetne zaklęcie magii pierwotnej. Zadaje wybranemu stworzeniu 8 punktów obrażeń. Jeśli na skutek tego ataku stworzenie zostaje zabite, zamiast tego zostaje usunięte całkowicie z pola bitwy, czy to z gry. Czy nie ląduje na cmentarzu, tylko po prostu leci sobie w kosmos. No, bardzo silne zaklęcie, wymagające 5 butelek many, kosztujące 4 surowce. No, całkiem spoko. Co to jeszcze? Zgłupia śmierć, też bardzo ładny art. Podoba mi się ten art. Fajne, podobają mi się te takie neonowe kolory, ładnie to wygląda. Dobra.
Zniszcz wybrane sojusznicze. Boże, wybrane sojusznicze. Zniszcz wybrane stworzenie, które ma atak 1 lub mniej. No całkiem to spoko jest takie sobie. Kolejna fanatyczka, znowu jakiś anielski dowódca. Całkiem spoko koksiur za 5 surowców do przystani. Coś jeszcze fajnego dostałem? To jest taki sobie ten zaklinacz krwawej blizny. Ilekroć sojusznicze stworzenie z co najmniej 3 licznikami szału atakuje, zyskuje jeden dodatkowy licznik szału po zakończeniu swojego ataku. Żeby do tego ataku dostawało ten +1, to by było całkiem spoko. A jest takie sobie moim zdaniem. Chociaż kolejny magiczny stwór dla twierdzy, no to się liczy, bo twierdza no, nie miała dużo magicznych stworzeń. Dobra, przydałby mi się ten taktyk, Boże, lisz, nie taktyk, tylko lisz strateg by mi się przydał, a niestety tych liszy mam tylko jednego <laughs> albo dwóch, a to jest common, czy coś w tym stylu, czy uncommon. No przydałby mi się do mojego deku na kurczę blade właśnie na stakach dla Necro, a jeszcze takiego fajnego deku nie mogę złożyć. Dobra, dostałem pajęczego strażnika, to już chyba 150 z kolei. No i to tyle z fajnych rzeczy. Co ja dostałem? Skrzydła zemsty. Takie to sobie. Takie sobie to skrzydła zemsty. Dostałem żołnierza jadu, jeżeli chodzi o składanie deku na stakach Necro. Dostałem ożywienie. Tych ożywień to już mam tonę. Znowu chłoszczący mrok. No i te skrzydła zemsty, co one robią? Ilekroć zaklęte stworzenie jest atakowane, zadaje 2 punkty obrażeń wszystkim wrogim stworzeniom. A, to jest takie sobie, bo to jest tylko na jedno stworzenie, długotrwałe. Przeciwnik pewnie będzie omijał, że nie będzie atakował tego stworzenia, więc no, takie to sobie raczej jest. Chociaż nie jest drogie, 4 surowce, <clears throat> 4 butle many wymaga. Nie jest to jakieś mega drogie. Coś jeszcze fajnego? Legionista Gryfa to jest, kurczę, jednostka, którą można stakować <clears throat> dla przystani. Komora przetworzenia. Przetworzenia. Ilekroć w komorze przetworzenia ginie, nie będąca żetonem, ginie, nie będąca żetonem rodzicielka, w miarę możliwości pojawia się tam grupowalny żeton dwóch rodzicielek. No, takie to sobie jest, szczerze mówiąc. Jak chcę jakieś fajne karty. O! Jest coś nowego. Raja! <laughs> Dostałem Raję, ale faza. A już się zastanawiałem, czy mam ją kupić, kurczę blade, w ołtarzu życzeń. A to proszę, unikatowy epik dla... Znaczy to neutralny, ale to jest, kurczę, kopia karty ze świątyni. Tak czy siak, Raja, wybranka fal jest w końcu moja. Dobra. Coś jeszcze fajnego tutaj dostałem? Epic. No przydałby się jakiś <clears throat> kolejny bohater. Togrul albo tak jak mówiłem, kurczę blade, bohater dla świątyni, czyli Mukao.
Znowu chłoszczący mrok. 150 pewnie już. Znowu legionista Gryfa, znowu najemny łucznik. Kolejna komora przetworzenia. Znowu tygiel krwawego paktu. Boże, co to w ogóle robi? Ilekroć w tyglu krwawego paktu znajduje się stworzenie z krwiożerczością, które nie atakowało w tej turze, to pod jej koniec otrzymuje ono jeden licznik szału. A, takie to sobie jest, szczerze mówiąc. Chociaż nie jest drogi ten tygiel, jeden surowiec kosztuje, wymaga 3 piąch. To jest budynek. No i to tyle z tego pakietu. No wypas. Wypadła mi epicka karta. To jest ostatni epik, którego nie miałem ze zguby Gryfa tak naprawdę. No i teraz brakuje mi już tylko dwóch bohaterów. Pełen wypas. Szaman Krwawego Węża, o Boże, znowu, seriously. <laughs> Znowu chłoszczący mrok, nie? No to jest chyba w każdym pakiecie. Lutownica kolejna, znowu najemny łucznik. Tym razem Arbalestier. Arbalestier Gryfa. Boże, co tu jeszcze jest fajnego? Koszary są na pewno fajnym budynkiem. Wartownik Kabuki jest na pewno spoko kartą. Taki klasyczny strzelec, jak ja to lubię ich nazywać. Za dwa surowce, dwie piąchy wymaga, jedną butelkę many, staty 204. Magiczny strzelec, niewrażliwość na odwet. To takiej karty świątyni brakowało. Coś jeszcze fajnego? To chyba tyle. <clears throat> Jedziemy dalej. Nie ma nic nowego znowu. Nie chcę tutaj spoilować i najeżdżać kursorem. Boże, nie wierzę, epic. Tym razem 100 z płonących dusz dla Inferna. To jest takie sobie. Niszcz wybranego sojuszniczego maniaka i wskaż wrogie stworzenie. I wskazane wrogie stworzenie. Możesz to powtarzać tyle razy, ile zechcesz. No, takie to sobie jest, Jezus Maria, tak naprawdę. To jest świetna karta, Uwodzicielka Kabuki. Bardzo często teraz grana. Gdy pojawia się na polu bitwy po raz pierwszy, może zabronić atakować stworowi przeciwnika. Oczywiście ten stwór musi się znajdować w tym samym rzędzie, w którym znajduje się ta uwodzicielka Kabuki, ale jest całkiem spoko, niezłe staty za 3 surowce, wymagania bardzo skromne. Może być moim zdaniem, bardzo dobra karta. To dostałem tutaj od wody. Zwiększ liczebność każdego sojuszniczego oddziału o 1. Ciekawe. Pytanie, czy jak mam zagrane koszary i w tych koszarach nikogo nie ma, czy coś tam się pojawi, czy nie. Tu chodzi chyba tylko o oddziały, więc jakaś jednostka musi się znajdować na polu bitwy. Coś jeszcze fajnego? Nie ma żadnych fajnych kart dla Necro. Znaczy w sumie dostałem tego kolejnego pajęczego strażnika, ale ja chcę jakiegoś, nie wiem, nastawiacza kości albo coś w tym stylu. Albo Lisza Stratega. Lisz Strateg, Lisz Strateg. No nie wierzę, serio? <laughs> No Boże, drugi raz ten sam epik wypada mi z pakietu. To całkiem spoko. Szkoda tylko, że bohaterowie mi się tak nie wyspują nowi. Mukao albo jakiś inny kurczy Togrul. No goddammit, ja chcę jakiegoś bohatera. Co ja dostałem? Rytualny ołtarz wampirów. To jest takie sobie, chociaż nie jest drogie.
Już nie jest drogie. No i kurczę Raja, wybranka fal, druga. Już ta druga w jednym unboxingu, no to się rzadko zdarza. <clears throat> W tym samym unboxingu trafić dwa razy tego samego epika, no. Grubo, grubo. I co ona takiego potrafi? Niewrażliwość na odwet, sojusznik magii wody, ochrona przed łutami szczęścia, lodowy dotyk and hipnoza, staty 3, 2, 5. Wymagania nie są duże, czy to kosztuje 4 surowce, więc nie jest droga. W porównaniu do na przykład wybrańca płomieni, który kosztuje 6 bodajże surowców. No i coś można powiedzieć, no drugi epik ten sam wypada mi podczas jednego unboxingu, no to całkiem, całkiem spoko. No mówię, jeszcze jakby mi wypadło paru bohaterów, to naprawdę byłoby całkiem fajnie. Głupia śmierć kolejna, Diwa Derwiszów, niewrażliwość na odwet i odbicie z dystansu 2, staty 2, 3, 7. Całkiem spoko staty, małe wymagania, tylko że koszt dość duży. 5 surowców, karta dla Akademii. Dobra, idziemy z koksem. Uwaga, jest coś nowego. Uuu, jaka karta premium jakaś, może to bohater, nie chcę spoilować. <laughs> Serio? Ja myślałem, że to jakiś bohater będzie, to jest zjadliwa trucizna, seriously. Zadaj każdemu stworzeniu obrażenia równe liczbie nałożonych na nie liczników trucizny. Pff, takie to sobie jest. Co ja dostałem tutaj, kurczę, rzadkiego? Szybkość wiatru. Wszystkie stworzenia zyskują chyżość. To jest długotrwałe? Serio? Całkiem spoko zaklęcie, kurczę blade nawet. Fajny art. Okej, co ja jeszcze dostałem? Nosiciel kabuki to jest, kurczę blade, jakiś szpieg świątyni. Jakiegoś koksa, wojownik krwawego tygrysa dla twierdzy, kolejny wartownik kabuki. Znowu koszary, znowu jakiś kurczę ten. Zwiększa liczebność wszystkich sojuszniczych oddziałów kościotrupów o 1. Znowu jakiś łut szczęścia. Taki kurczę do złożenia talii nekro na stakach. Oczywiście dalej nie mam tego lisza stratega, zostały, czy też ewentualnie jakiegoś nastawiacza kości, a zostały tylko dwa pakiety do końca tego nie unboxingu, więc no super. No tak czy siak dostałem dwie raje, więc jest grubo. I dwie nowe karty, uwaga, czy to będzie bohater? Nie chcę spoilować. Serio? Dostałem pierwszą kurczę rodzicielkę czarożerczynię. <laughs> Do nich też nie mam szczęścia wielkiego i dostałem kurczę blade pajęczego strażnika premium. No seriously. Myślałem, że to jakiś bohater wypadnie, ale to jest całkiem niezłe. <clears throat> Może uda mi się złożyć w końcu deck na tych, na rodzicielkach. Mam dopiero pierwszą tą rodzicielkę, więc no. Szału nie ma, jeżeli chodzi o te rodzicielki dla Inferno, jeżeli chodzi o pakiety, które kupowałem. No ale co zrobić? No to jest gruba, gruba, gruba ta rodzicielka jest, naprawdę jest gruba. Kosztuje 3 surowce, ma małe wymagania, staty początkowe 1, 1, 3, ale może się sklonować z tym budynkiem. Komorą przywoływania? Już nie pamiętam teraz, jak to się nazywa, Boże. Ilekroć przeciwnik zrzuca zaklęcie, liczebność oddziałów rodzicielek czarożeńczych zwiększa się o 1, a twój bohater otrzymuje 1 punkt obrażeń. No to jest całkiem spoko, jeszcze jak ona się znajduje w tej komorze jakiejś tam, to naprawdę niezłego koksa można sobie takiego wyhodować, więc no.
Wygląda to całkiem spoko, dobra. Ja dostałem trochę łutów szczęścia dla Necro dostałem. Taniec umarłych. Niszczy wybrane sojusznicze stworzenie i na jego pozycji umieszcza grupowalny żeton symbolizujący 5 walczących wręcz lub na dystans kościotrupów. Całkiem spoko. Jak widzimy, że jakaś jednostka się zaraz przekręci, to możemy ją wykończyć za pomocą tego łutu szczęścia i zagrać jakieś staki. No, tak jak widać, tych kościotrupów na tym arcie jest ich sporo. No 5 kościotrupów stakowalnych możemy sobie postawić. No dobra, tak czy siak wpadła mi pierwsza rodzicielka czarożerczyni, z czego się cieszę. Bo jest to pierwsza rodzicielka czarożerczyni. <laughs> Jeszcze tylko 3 i będę miał komplet. Będę mógł sobie jakiś deck złożyć na czarożerczyniach. Dobra, no i premium pajęczy strażnik, których mam tony po prostu i szczerze mówiąc wolałbym Lisza Stratega. Dobra, nic, jedziemy dalej. Ostatni pakiet, nic nowego nie wpadło, trochę szkoda. Jest, Boże, jest Licz Strateg w końcu, to chyba drugi albo trzeci. Nie wiem, to jest kurczę uncommon, a tak rzadko mi oni wypadają, że masakra. Przydałoby się ich więcej i mógłbym złożyć taki, no, powiedzmy, bieda deck na stakach, jeżeli chodzi o... <laughs> Chociaż nie, no może nie był to bieda deck, trochę przesadziłem. Mam ten epicki łut szczęścia dla Necro, więc można by się pokusić coś fajnego nawet. Ale też tak, nastawiaczy kości mam chyba tylko jednego i ten łut szczęścia kość do kości też mam tylko chyba dwa. Zaraz, zaraz zobaczymy, ile ich mam. Dobra, co dostałem? Kolejnego tytana generatora, mam ich czterech, to już jest piąty. To jest mega, mega koksiur fajny, fajny deck można złożyć na tych tytanach, już wrzucałem go na moim kanale, to był ten Gniew Tytanów, całkiem, całkiem spoko talia. Coś jeszcze fajnego tutaj wypadło? Garnizon, to jest fajny budynek do staków, jeżeli mamy tych kurczę kuszników gryfa albo legionistów. Pobożny kapłan to jest nawet spoko jednostka, taka może nie bardzo dobra, ale dobra jednostka, często grana nawet. Leczenie 2, oprócz tego pobożny kapłan oraz wszystkie otaczające go ludzkie stworzenia stają się odporne na zaklęcia przeciwnika. A, całkiem spoko. Kolejny wojownik krwawego tygrysa, nieumarłe posiłki, całkiem spoko. No i to tyle z jakichś fajniejszych rzeczy. I kolejny, Boże, 150 najemny łucznik. Teraz tak, rzućmy okiem, ile ja mam. Przejdziemy sobie do talii Necro, do serii. I ilu ja mam tych strategów cholernych? O, standard. Trzech. Ej, to już jest nie najgorsza liczba. Trzech strategów. <clears throat> Plus teraz tak, łuty szczęścia. Ile mam tych kości? Kość do kości. Ile razy ja mam ten wynalazek? Jeden raz. O, to grubo. Nie, no to nie poszaleję raczej. Mam oczywiście ten armię umarłych, ten epicki łut szczęścia, no ale przydałoby się mieć co najmniej 3 razy kość do kości. I przydałoby się mieć też jakiegoś nastawiacza kości. Tych kości jest naprawdę sporo. Nastawiacza mam dwóch. A, myślałem, że mam tylko jednego.
Jak on działa? Gdy nastawacz kości wchodzi na pole bitwy, ustaw na wszystkich przylegających do niego sojuszniczych pozycjach grupowalny żetonek kościotrup walczące wręcz lub na dystans. Ale ilu ich stawia? Jednego? To to samo robi liść stratek, chociaż on... Chociaż nie, to trzeba pod niego zagrywać, a ten po prostu ustawia. O, a wiem, co jest lepsze. Czy ten liść stratek, czy ten kurczę nastawiacz kości. Ten ma całkiem spoko staty 2-1-5, a ten ma jakie staty? 2-2-7, ło, to jest koksior gruby. 4 piąchy wymaga, jedną butelkę many, magiczny strzelec wojownik. No nie jest, tylko dwóch ich mam. <clears throat> No muszę zrobić, wynika z tego jeszcze jakiś jeden unboxing, żeby jeszcze trochę tych kart mi wpadło i będzie ciekawie. No, co zrobić? No nic, tak czy siak dostałem Raję, właśnie, gdzie jest moja kurczę epicka killerka. O, gdzie jest jakiś deck, kurczę blade świątyni. Teraz będę mógł sobie, chociaż no świątyni, no nie potrzebuję tutaj akurat świątyni, ale jakiegoś bohatera z magią wody, żeby ją sobie zagrać. Oczywiście Takane ma magię wody, więc mogę grać tą Raję. Pytanie, która lepsza? Myślę, że ta pierwsza sycząca kusicielka jest lepsza trochę z tym zabranianiem atakowania. Poza tym ma lepsze statystyki 3-2-6, a ona ma 3-2-5. Więc no ta ma na pewno lepsze, ta jest na pewno moim zdaniem lepsza, chociaż jest droższa jeden surowiec. Wymagania ma takie same 4-1, 4 piąchy do butelkę many. No ta sycząca kusicielka jest trochę lepsza chyba od tej wybranki fal. No ale to jest neutralna karta, więc można ją wrzucić do każdego, można ją dać każdemu bohaterowi, który ma magię wody. Okej, z mojej strony to tyle. Całkiem fajny unboxing, wpadły dwa epiki. Takie same, bo takie same, ale to się rzadko zdarza, żeby wypadły z jednego unboxingu dwa takie same epiki, więc było całkiem spoko. Nie dostałem niestety żadnych nowych bohaterów, liczyłem na Togrula albo Mukao, tak naprawdę tylko tych dwóch ziomków mi brakuje ze zguby Gryfa i byłby pełen wypas. No, także dzięki wielkie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!